Balet. Co to jest? Ale nie, wiecie. Słuchajcie, fantastycznie zatrzymali się. Pięknie. Pięknie, balet, tutaj zatrzymali się, dobra. Nie powiedziałem rozejść się, no nie. Moja wina jest. Moja wina, moja wina. Dobra, rozejść się, rozejść się. Uwaga, co tam było? Agata dobiegła się jak ze strzały po prostu zrobiłaś. Proszę Państwa, yy, dwójka, tutaj środek. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co to jest? Siatkówka. Co to jest? Z kim jesteś, Agata?
Wygrana. Wygrana.
Ale tylko we dwie jesteście w grupie? A właśnie, tu grupujecie się. Tu są trzy osoby, dobra. Okej. Janek z kim jest? To czemu nie podbiegniecie do Janka, tylko każecie mu przybiec do siebie? To jest myślenie o partnerze. To jest myślenie o tym... Nie, nie, teraz uczę. Możecie, wszystko możecie. Dbamy o partnerów. Pamiętajcie, że zawsze jest tak, że musicie mieć czujność na, tego, na to wszystko, co się dzieje dookoła was. I najważniejsza jest wasza czwórka, a nie osoba, nie trójka, nie? Uwaga, dobrze, rozejście. Okej, super. Uwaga, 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 uwaga. Jedyneczka, obraz! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, stop! Co to jest? Co to jest? Zabawa.